Siemano, witajcie, ja jestem cpotworek, a to jest kolejny odcinek na moim kanale i jest to, słuchajcie, odcinek, w którym będę starał się wygrać i generalnie będę grał na Bedwarsach na koncie nonpremium, testując również salwyrr klienta, o którym tyle mi pisaliście, który jest właśnie też klientem nonpremium, tak? Także zaraz sobie to sprawdzimy, słuchajcie, wchodzimy na multiplayer, wchodzimy, słuchajcie, na Coxcrafta i lecimy na moim koncie nonpremium i zaraz zobaczymy, czy się uda nam zagrać. Dobra, także jesteśmy już w naszej giereczce, słuchajcie, jesteśmy na naszym koncie nonpremium, oczywiście, o, nazywam się cpotworek 1337, w ogóle zobaczcie, jakiego mam skina śmiesznego. No i będziemy grali w Bed Warsy, słuchajcie. I kurde, nawet nie mam teksturpaka tutaj, musimy w ogóle tu wrzucić jakiegoś teksturpaka. Dobra, także mamy już teksturpaka, lecimy w takim razie na Bed Warsy, słuchajcie, i lecimy. Zobaczymy, co tu mamy. Ogólnie, słuchajcie, ej, mamy bardzo fajne keystrokesy, jak już widzę. Fajnie to się prezentuje, naprawdę, jeszcze nie wiem, jak się te wszystkie ustawienia tutaj ogarnia, ale mamy Server Client Settings, tu możemy naprawdę wiele rzeczy zrobić, słuchajcie. Kurde, Color Saturation, w ogóle tu można pozmieniać różne rzeczy. Increase and decrease saturation of the game colors. O kurczę, możemy tak naprawdę sobie całą grę pozmieniać pod siebie. Ej, ale to jest fajne w sumie. Naprawdę, w sensie, kurde. O, patrzcie, to nam serio zmienia. O, całą grę możemy sobie zjaśnić, skontrastować mocno. Ej, super sprawa. Pierwszy raz widzę takie opcje w ogóle, że są. O, tutaj patrzcie, jakie w ogóle dyskoteka na tej opcji. Tutaj mamy jeszcze FPS Displaya, Hypixel Modsa, K-Modsa, Particle Modsa. Tu mamy naprawdę wiele tych modsów, kurde, scoreboardzik. On tutaj widzę, że jest włączony. Time Display, okej. Motion Blur, o, włączmy sobie, dajmy sobie normalnego Motion Blura, to będzie fajne. I ten Physics, o, to jest super, że one są włączone. Widzę, że dużo rzeczy już mam powłączanych, ale Better Sky, o kurde. A nie, dobra, Better Sky chyba mi trochę tutaj zaszkodziło, bo nie widzę swojego nieba. Czemu nie widzę swojego nieba z teksturpaka teraz? O, teraz widzę, ale jazda, a tak jakbyśmy zrobili? Czekaj, tak i o, dobra, jest. A, tutaj można ustawić, ale fajnie, dobra, ale faza, widzowie. Co chwila się będzie zmieniało w takim razie, tak szybko zapierdziela niebo i się będzie zmieniać. Nie, dobra, nie chcę, żeby się zmieniało. Gituwa, tu patrzcie, ile macie rzeczy w ogóle. Movement status, możecie sobie ustawić wszystko. No dobra, większość z tych rzeczy, jak widzę, to już mam poustawianych, w sensie ogarniętych. Block overlay mam chyba, możemy sobie też ustawić to. Choć czy chcemy jakiś block overlay? Kurczę, full. Nie no, border sobie damy, nie? I tak będzie git chyba. Nie wiem, czy to widać w ogóle, ten block overlay. Nie, dobra, celownik, celownik. Gdzie tutaj jest crosshair? Halo. Widzicie gdzieś crosshair? Ja już widzę crosshair. Kurde, nie może tak być. Dobra, arrow oczywiście. Tutaj sobie włączymy. Czy tutaj coś jeszcze dot jakieś? Nie, dobra, tutaj arrow i sobie dajmy, nie wiem, czerwoną strzałkę. Jezu, jak to dziwnie wygląda. Nie wiem, czekajcie, bo tu opcje są takie dziwne, że to hit. Ej, dobra, czekaj, tutaj dajmy toggle, a teraz? Ej, nie, to musi być włączone, żeby w ogóle działało. To włączamy, czerwone, czerwone. A da się to jakoś zmniejszyć? Chyba się nie da tego zmniejszyć. Celownika, taki wielki, wyrąbany na środku. Dobra, może być wyrąbany wielki, stary. Ja już wszystko mam, lecimy do giery, normalnie. Dobra, ja już wszystko mam, ciśniemy do giereczki. Nikt nie wie w sumie, że to ja, bo jestem na swoim, kurde, non-premium account, wiesz co chodzi. Jaki mieczor mam długi na tym teksturpaku, bez kitu.
Ten teksturpak w ogóle jest śmieszny, nie jest w sumie pod bedy, jest to jakiś taki, wiecie, na szybko teksturpak, który znalazłem, ale musimy trochę jak nubek grać, wiecie, o co chodzi, to jest jakby, gramy na koncie nonpremium, nie możemy tutaj oczekiwać, że będziemy jacyś, wiecie, najlepsi w ogóle, że tutaj będzie jakiś gigakoks, ale dobra, ej, borderek działa, itemki fajnie się wyrzucają, też fajnie to wygląda. Tam lecimy sobie do gościa, mamy tutaj czarne niebo na dole, ale to dlatego, że to chyba na tej mapie tak jest, o, ale chłop będzie w szoku, jak my, o kurde, już chciałem powiedzieć, że będzie w szoku, jak my będziemy do niego iść, a ja zdadałem, wyłożyłem się jak człowieku totalny dzban. cpotworek 137 w ogóle mam nick, on nie wie, że to ja jestem, że to jest oryginal cpotworek, on myśli, że wie, że to jakiś kurde fake. Dobra, normalnie. O człowieku, jak mnie wali, jakie bomby mi sprzedał, połowę HP straciłem, ale spokojnie, damy radę se z nim, widzowie. Pomimo tego, że polowe warunki, jakoś damy radę. No i w ogóle powiem wam szczerze, ten salwyrr klient wydaje się dosyć ciekawym klientem. Powiem wam szczerze, ma tutaj duże, kurczę, z FPS-ami nie wiem w sumie jak stoję. FPS-ów mam tyle samo praktycznie, ile mam na Lunarze, także tutaj nie jest jakoś lepiej z FPS-ami wcale, tam dużo ludzi pisało, że FPS-owo lepiej to wygląda i w ogóle. A kurczę, FPS-owo tak samo stoi tak naprawdę ten klient, nawet bym powiedział, że ma lekko minimalnie mniej, ale to kurczę, nie wiem, no ping mam strasznie wysoki, 155 pingu niby mi pokazuje, strasznie wysoki mam ping, może nie wiem, coś Coxcraft zrobił, że mam taki ping, ale dziwny temat strasznie, czemu mam taki ping. Dobra, eliminujemy Bambola Steve'ka, dobra, jemy szybko refilka naszego, Bożego. Teraz tak, co my tu jeszcze mamy? Dobra, zbieramy sobie żelazo szybciutko i lecimy dalej, słuchajcie, nie ma co tutaj się zatrzymywać, cały czas do przodu, puszujemy, tam jest, widzę, zielony, zielony nie żyje, ale żółty żyje, a i żółty se spadł, ale to po co mam do nich iść, skoro są tak daleko, bez sensu. Wrócimy się na bazę, no. Także naprawdę, ej, powiem wam szczerze, jestem miło zaskoczony, bo no jednak konto non-premium, nie? I nie trzeba mieć oryginalnego Minecrafta, a możesz tak naprawdę mieć taki zalążek tych klientów premium, nie? Czyli poczuć się, jakbyś tego Minecrafta naprawdę kupił. Czy jest to dobre, czy jest to złe, to już zostawiam, że tak powiem, wam do oceny, bo kurczę, ja uważam, że jednak warto sobie Minecrafta kupić i sprawić, ale na pewno ładny crosshair tu jest w tym tekstur packu. Podoba mi się crosshair w tym tekstur, znaczy Boże, w tym kliencie. Fajny jest ten crosshair w tym salwyrr kliencie i macie no takie opcje, kurde, których nawet chyba na klientach nie macie wszystkich, także to też jest giga spoko. Jestem ciekaw, jakie jest wasze zdanie o salwyrr kliencie, możecie napisać. Ja wiem, że tu wszystko jesteśmy sobie w stanie tak naprawdę ustawić i spersonalizować pod siebie, natomiast ja jeszcze, no że tak powiem, tak powierzchownie tylko sprawdzam tutaj te, powiedzmy, elementy i już w tym momencie widzę, że na pewno jakbym na przykład nie grał na Lunarze, w sensie nie miałbym konta premium, to bym sobie na tym kliencie non-premium pykał, nie? Na tym Cracket Minecraftowym. I myślę, że bawiłbym się na pewno wyśmienicie, plus no więcej miałem i tak więcej FPS-ów niż na Vanilla Minecraft, także tym bardziej jest to fajne dla ludzi, którzy jednak nie mają Vanilla Minecraft i mają tych FPS-ów mniej, to na takim kliencie tak czy siak mieliby ich więcej. Ej, fajnie to wygląda, explode za ile, nie? Za ile jest wybuch? Fajnie to wygląda, ładnie się to prezentuje, ale my...
O, zajebiście, za wcześnie wyskoczyłem. <laughs> Nawet nie spojrzałem na to. Jestem ciekaw, czy jest taki sam jakby ten timer jak na właśnie Lunarze. Znaczy już widać, że się różni wyglądowo, ale chodzi mi, czy jest taki sam pod kątem tego, czy to tak samo odlicza jakby, no bo może być tak, że na przykład jeden odlicza gorzej, drugi odlicza lepiej. No mogłoby tak być potencjalnie, nie? Zobaczmy, ale ten celownik ogromny to idealnie na Steve'ka pasuje, jak na mnie, nie? Takiego kurde innocenta, bo ja jestem, wiesz, cpotworek 1337. Ej, znacie C potworka? Takim napiszmy, zobaczymy, trochę ich wiecie. Rozproszymy, no wiesz co chodzi. Zobaczymy, czy znają. Obadamy zaraz teren, czy ktoś tutaj ogarnia i kojarzy. Ale oni chyba mi w ogóle nie odpiszą, ty, oni zajęci gierką są. Ja tylko taki jestem rozbójnik Alibaba, co by na czacie pisał w trakcie gry. Ta, możecie w sumie napisać, na jakim kliencie, jeżeli nie macie konta właśnie, napiszcie, czy macie konto premium, czy nie macie konta premium w Minecrafcie. Jestem giga ciekawy, jak to u was wygląda z posiadaniem konta premium, a nie posiadaniem go. O kurde, wypierdzielaj, stary. Ale mnie dupnął. Nie, no tragedia. 6 diamentów poszło do czeku, do ciapy. Zapisz się do mnie, co? Coś jakiś był ten taki tekst na środku. W sensie on miał ten tekst taki jak po porażce, jak masz ten tekst, jak ktoś cię zabije, to masz ten taki tekst na środku ekranu, nie? To on miał ten tekst właśnie napisany. Biały nie żyje. Ej, w ogóle ty, jestem potencjalnie w stanie jeszcze wygrać tą arenę. Pomimo tego, że dedam jak paruwa, to jestem w stanie to jeszcze ugrać. Serio. Tylko bym musiał sobie się ulepszyć trochę, więc się poulepszam trochę i damy radę na pewno jakoś. Pa, normalnie, o, tak o, se hopsam, ulepszamy seta. 17, po co ja to kupowałem? Matko, jeden nie zauważyłem. To jeszcze przeżył. Żyję ja, czyli czerwony, żółty i różowy. Okej, w porządku, czyli jeszcze trochę graczy żyje. Trochę, no to mam na myśli naprawdę wielu graczy jeszcze żyje. Ale żółty, gdzie są żółci, słuchajcie? Żółty tam jest, on tego zielonego rozwalił. Ale patrzcie, on poleciał sobie na pomarańczowego. Także ja, słuchajcie, tutaj, znaczy złotego, złotego, przepraszam. Bo się tam wszyscy buldożą, jak mówię, że pomarańczowe, to jest złoty. Dobra. O, zarąbiście, ty, nawet wyskoczyłem. Nie gadaj, ty, chłop co se ogarnął, na bazie obronę. Ja pierdykam, ja cię kwaczę. Co to jest w ogóle? Chłop co se ogarnął, obsydian. Wypierdzielaj z tym obsydianem, człowieku, zainwestowałem i wykopałem. Krótka piła. Tragedia, ty, naprawdę. Jak tak można? Ty chłop se obsydianem wyrobudował na arenie. To oni może na tych najniższych levelach tak grają, w sensie, że obudowywują tym obsydianem. O kurna mać, dobrze mam a już się przestraszyłem. A może się uda w ogóle wygrać tą gierkę, słuchajcie. Ja nie mówię, że się może nie udać, a to jest pierwsza gra w ogóle na serwer kliencie i moja w ogóle pierwsza gra na koncie Cracked Minecraft, także tym bardziej to jest hit, nie? W sensie non-premium tak zwanym. Jak się uda wygrać tą grę, ale będą jaja. Naprawdę. Ty, jak ja jeszcze gram normalnie, jak ci wszyscy na non-premkach, że spadam co chwila i człowieku udaje jakiegoś bambiora, szczawiora. Nie może tak być. Teraz nie mam jeszcze, nie mam teraz itemów żadnych, bo mi się generator... Ajajajajaj. Nie jest dobrze, mordeczki wy moje. Nie jest dobrze, naprawdę. Kto jeszcze przetrwał? O, już final kill.
Złoty, znaczy żółty przetrwał tylko, a żółty był w sumie, ty, on wyglądał na takiego eziaka trochę. On teraz na mnie będzie szedł ten żółty, ale to spokojnie, damy sobie z nim radę. Tu kupimy trochę, wiecie, itemasów takich potrzebnych, zainwestujemy w siebie i patrzcie. I powinniśmy to na luzie dać radę wygrać zaraz. Tu jeszcze se wszystko poulepszamy, wykupiłem czeku wszystko, cały sklep jest mój. Nie wiem, mam chyba ochronę, nie wiem ile, ochronę 2 mam. Zarąbiście, ochrona 2 żelazna? Nie wiem, może jest mnie w stanie zabić, ale powiem wam szczerze, ciężko będzie miał chłopaczek. Jesteśmy w stanie wygrać tą gierę, słuchajcie, pierwsza giera nie dość, że na salwyrze, to jeszcze na non-premce. Ja pierdykam, ale jazda. Ty, tylko gdzie on może być, jak myślicie? Gdzie on siedzi? U siebie się kitra, czy tu u tego złotego, co zabił? U złotego, pewnie, że u złotego. Pewnie, że u złotego się kitra. Gdzie on by mógł się kitrać? O fuck, dobra, ty patrz jak leci. Na mnie leci. Dobra, ej, on nie chce niszczyć wyraz, spokojnie. Ja powiem tak. Dla mnie nie ma problemu, może mi nawet wyro zniszczyć. Tak, ja jestem tutaj na zwycięskiej pozycji, mi się wydaje, dalej. Bo on jest czeku chyba nawet nie enchantowany. No właśnie, patrzcie, on teraz się zajmie niszczeniem wyrka i na mnie podleci i patrz. O nie! Pa, normalnie, człowieku, Jezu, pierwsza giereczka i wygrana, słuchajcie. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Salwyrr client oceniam w sumie na plus. Pierwsza gierka wygrana, także trzymajcie się, do zobaczonka. Innocent tutaj taki incognito C-potwór 1337 się z wami żegna. Do zobaczenia i napiszcie, jaki inny klient mam przetestować nonpremium. No i jak macie jakiś pomysł, to chętnie tutaj, że tak powiem, przeczytam wasze komentarze i się ustosunkuję. Może macie jeszcze pomysł jakiś inny do salwyrr klienta, czy do mojego tutaj konta.